Serdeczne życzenia od Stowarzyszenia Rowerowa Gdynia dla Łódzkiej Masy Krytycznej. Bardzo nam jest miło, że możemy Wam składać te życzenia dla Łodzi, właśnie koło naszej Łodzi. Bardzo serdecznie Was zapraszamy do Gdyni. Można Łódź obejrzeć z bliska, e, można też łodzią popłynąć. E, bardzo się cieszymy, że tyle lat, ile nam się udaje organizować rowerowe zamieszanie w Waszym mieście. Tyle razy u nas w Gdyni pojechała masa krytyczna. E, wszystkiego dobrego z okazji urodzin. Zapraszamy do nas. Z okazji Waszych urodzin miasto Gdynia przygotowało otwarcie najbardziej yy, kontrowersyjnej inwestycji rowerowej, mianowicie zdublowanej estakady. Czekaliśmy na to razem prawie dwa lata i to znamienne, że właśnie dzisiaj, kiedy składam Wam życzenia, gdyńscy rowerzyści mogą zdublowaną estakadą już pojechać. Możecie, możecie również Wy, sprawdźcie to z nami.